Hej, siemano wam wszystkim ludzie. Hej, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Matias, witam was w odcinku z Brawl Stars. Tak, dawno nie było odcinków, ostatnio nagrywałem Brawl Stars dwa miesiące temu. Um, no. Trafiłem ostatnio z dwa miesiące, oglądałem, że trafiłem Spike'a, ale później na pięć tysięcy trafiłem jeszcze Gina. No dzisiaj sobie pogramy. Otworzę tą skrzyneczkę dziwną. Um, no, jeszcze tak przed samym starciem chciałem was zaprosić do mojego własnego stworzonego klanu, który ma już czterdzieści sześć tysięcy. E, dopiero co go stworzyłem. Niedawno, jakieś cztery trzy dni temu. Dopiero go wtedy stworzyłem i już ma prawie pięćdziesiąt tysięcy. Więc serdecznie zapraszam. Od dwóch tysięcy puche, puszar, pucharków otwarty, każdy może dołączać. Znaczy nie, mo nie mogą osoby tylko dołączać, które mają tysiąc dziewięćset pucharków, tylko muszą mieć dwa tysiące. Muszą mieć dwa tysiące. No dobra, to zagramy. Na solo. Kogo wziąć? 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 Nie wiem. Dobra, wezmę Spike'a. Mhm. Dobra, lecimy. To z Bo. To lepiej nie wiem. Dobra. Leży. O tym Mortis. No. No i pięknie. No daj no Mike. Który się nie rusza chyba. No nie, rusza się to. Aha, sześć power cubesów. A, to już rozumiem. Nie nagrywałem na pięć tysięcy, na sześć tysięcy pucharków, bo sześć tysięcy wbiłem i nie było w domu, byłem za granicą. Nie było mnie, więc nie mogłem, nie mogłem nagrać jak wbijam sześć ka pucharków, nie mogłem nagrać jak pięć tysięcy. Mogłem nagrać, tylko wbiłem pięć tysięcy pucharków wieczorem i nie, nie miałem jak, bo wbiłem to gdzieś o dwudziestej trzeciej i nie mogłem nagrać. No. Dobra, już jest pięć osób, to mogę wyjść wreszcie, pochodzić tu.
O, o Jezu. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, suba. No i w komentarzu napiszcie... W komentarzu napiszcie Spike, a ja przypnę wam serducho. Aj. W komentarzu napiszcie Spike, a ja przypnę wam serduszko. Przypominam jeszcze raz, kto chce dołączyć do klanu, proszę. Nazywa się Banda Śmietany. Tutaj macie nazwę. Od dwóch pucharków ja, ja nigdy go nie opuszczę. Podwie... Odej... O, nie no, nie odejdę. Jest tutaj tak mój kolega, taki jeden, taki jeden, taki mój kolega z klasy, taki jeden mój kolega z klasy i mojego kolegi, koleżanka z klasy, no. Jest osiem osób, wczoraj było jeszcze dziesięć. Poczekajcie chwilę, zaraz wracam. Dobra, jestem, patrzę sobie na znajomych, tylko... No ale każdy gra, dobra, bo chciałem co pograć, ale dobra, gramy dalej z Spike'iem. Macie tutaj ankietkę. Będziecie mieli ankietkę, czy zostawicie łapkę w górę, czy też nie. I jeszcze będziecie mieli ankietkę, czy podoba wam się Spike. Ale to nie teraz. Ła! I! Kurde, ale i tak chyba na zero? Tak mi się wydaje. Tak. To jest Mortis? Nie, Tara. Pyk, pyk. Tara nie rozwali tego nawet. A, jednak rozwali. Pyk, pyk. Don Munlato. <laughs> sto trzydzieści H P. Okej. Master of Brawl. O ty Franku jeden. Gumę, dobra, leżysz. Eee. Wow. Wow, wow, wow. Dawno nie było odcinków, widzę.
Co to jest w ogóle ten Bleudward w T V? Poczekajcie chwilę. No dobra. Solo, ale teraz może se wezmę. Nikogo. Gram dalej Spike'iem, ale... Albo nie, mogłem sobie wziąć Franka. A ja się kiedyś cieszyłem, że... Że wbiłem... Kiedyś się cieszyłem, że wbiłem piętnastą rangę na, chyba na El Primo, no no. Na El Primo. Dobra. Mam trzy Power Cubesy w sumie, no no. Ale Tick mnie będzie gonił chyba, boj. Dobra, walić to. Hmm. Pyk. No, pyk powiedziałem, nikogo nie ma, okej. Dobra, jeszcze jedno, ja sobie tu posiedzę chwilę. Nie wierzę, że on mnie zabił. Ja nie mogę w niego trafić. Ale plus trzy jest chociaż. Mm. Jak mam mało pucharków. Rozę mogę na siódmy, na szósty. Broka mogę na siódmy. Nitę mogę na siódmy. Dynamike'a, Rico i Pam mogę na, na szósty. Y Jessie Barleya mogę na siódmy. Penny, bo mogę na szósty. I Tika mogę na... Czyli najgorszą postać mogę na trzeci. Ja sobie wypróbuję tą Bibi, bo ona jest taka spoko. A mnie zawsze to ciekawiło, co się stanie, jak walnę z tym, tym w dwóch. Aha, dwóch się odepchają. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, teraz mnie ciekawi, czy guma balonowa, bo jest taka długa, czy ona stąd doleci do tych małych robocików, co są przed nami. Co? Doleciała!
Ja zaraz za nią biegnę. cztery tysiące obrażeń na sekundę. Dobra, zobaczę, ile ona się odbije od ściany. Bo jestem też tego ciekawy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie, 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 nie dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć się odbija od ściany. Ta guma balonowa. To jest niesamowite. A na przykład jakby się odbijało od takiej ściany. Raz, dwa, trzy. Hmm. Chwila. Pyk, pyk, pyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ej no. Raz, dwa, trzy, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwa. Dwanaście razy się odbiło od takiej małej ściany. Pyk, pyk. I widzieliście w ogóle ten e, nowy, ten Star Power do, jak on się nazywa, do Mortisa. Ja go wam przeczytam. Ja go nie mam jeszcze Mortisa, ale to nic. E, e, Gwiezdna moc, zwinięty włoż. E, Mortis zyskuje pasek sprintu, gdy jest on pełny, zasięg sprintu zwiększa się o sto procent. Po wykonaniu trzech sprintów potrzeba trzech sekund, aby pasek się naładował. Jeszcze jest zarąbisty do Leona. Gwiezdna moc, niewidzialne leczenie. Po aktywowaniu swojego superataku Leon odzyskuje sześćset punktów życia na sekundę. To jest nieprawdopodobne, ale jeszcze ma Daryl, który ma Gwiezdna moc, nieprzerwane przeładowywanie. Podczas swojego superataku Daryl natychmiastowo przeładowywuje trzy sztuki amunicji. A se go sprawdzę, bo nawet nie wiem, mi się wydaje, że już wiem, o co z nim chodzi. Nie wiem, to... Ej, czemu nie ma? Dobra, czekaj. Czekajcie, muszę dać najpierw solo, dać wyjście i teraz... Czemu nie mogę wybrać? Czekaj. No, już. Przód tutaj ma tylko cztery amuni- trzy amunicje.
Chwila, po super ataku Daryl przeładowuje trzy sztuk amunicji. Nie wiem. Nie wiem, o co z nim chodzi. Napiszcie mi w komentarzu, o co z nim chodzi. No właśnie, teraz powinna wam wyskoczyć ankietka. Czy Spike jest dla was dobry, czy też słaby? Czy Spike jest dobry, czy słaby? Macie ankietkę, ja wam nie przeszkadzam przy ankietce. Dobra, walić. Zapomniałem, że gram solo. Dobra. Biorę tego Spike'a. Lecimy. Całe miasto V osiem robi ryn. Jak nie miałem nic. Jak nie miałem chyba nic. Spike też ma nowego Star Powera, tylko nie ma jeszcze Crow. Dobrze mówię? Crow? Mhm, Crow, Bibi i Tikuś. I Tik. Najgorsza postać w grze. O Boże. Nie. Nie. Ja wczoraj w ogóle na dworze zebrałem całą buzię śliny. Później zaczęła mnie boli, boleć buzia i tak mnie bolało, więc nie mogłem wytrzymać. Mhm. Dobra, to chyba będzie ostatnia giereczka. Bo już nie wiem, czy chce mi się nagrywać Brawl Starsy. Boże. Nie, Bibi.
Ej, wiecie, znacie Citroxa? Jak znacie, to ja mam dla niego takiego mita. Ym, napiszcie mu w komentarzu tego mita. E, gdy, gdy Bibi ma naładowany pasek sprintu, to jej baseball jest na czerwony kolor, kolor, a jeżeli nie ma go naładowanego, to ma szary. Tak, szary? No, coś takiego. Ło! No nie! Maszynka mnie zabiła. To właśnie ten mit dajcie Citroxowi, dobra. Więc to był niestety już koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, łapki, łapeczki w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie. I cześć Spike. Do zobaczenia.